Witajcie moi drodzy na kanale Wymiatacz, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Dzisiaj jest godzina, dochodzi 16, idę na spacerek z pieskiem. Pogoda jest piękna, wieje chłodny wiaterek. Ptaszki cudownie ćwierkają. Tak. A byłem w pewnym miasteczku na zakupach. Kupiłem sobie paliwo do skuterka, jeździłem skuterkiem dzisiaj. 7 dych wyciągnął, bardzo ładnie. Idę do bramy. Otwieram bramę. Zamykam bramę. Rzucam piłeczkę pieskowi. Piesek biegnie za piłeczką. Piesek mi daje piłeczkę, rzucam mu znowu i biegnie. Ponownie. Dzisiaj jest wyprawa do lasku bukowego tradycyjnie. Tak. Piesek znaczy teren. Daje mi piłeczkę. Idę drogą do lasu bukowego. Do drogi do lasku bukowego. Tak. No będzie 10 minut, zobaczymy, ile tam wyjdzie. No będzie więcej. Tak. Osobnicy młodzi już u mnie byli. Może jeszcze wrócą. Zobaczymy. Tak. Idę drogą do lasu bukowego. Jestem już na tej drodze. Piesek sobie biega za piłeczką, którą mu rzucam. Tak. Chodź, chodź, chodź. To był piesek. Tak. Rzucam mu piłeczkę, znowu biegnie. Mamy ponad 2 minutki, jest bardzo dobrze. No trochę padało, ale w lesie grzybków nie ma niestety. Może sprawdzimy, czy są kurki i pieprzniki jadalne. I czy są prawdziwki, czyli borowiki szlachetne w słynnym już lasku bukowym. Tak. To też będę skuterkiem jeździł.
Ciekawe, jak tam cieszycie się wakacjami. Jesteście na wyjazdach gdzieś. Wiadomo. Taka pora, to tylko jeździcie. Pod namiot gdzieś do lasu, nad jeziorko. Jakieś kempingi. Nad morze na kwatery. Może nad jeziorkiem gdzieś. Może gdzieś za granicą jesteście. No ciekawe bardzo. Piesek biega za piłeczką zawzięcie. No szukam grzybków z brzegu lasu. Tak. A wchodzę sobie do pierwszego lasku bukowego. Tak. Szukam grzybków. Tu też czasami kurki rosną, czyli pieprzniki jadalne. Szukam grzybków. Chodzę sobie po lasku. Tak. Piesek biega za mną. Batman! Tak. Piesek węszy. Szukam grzybków. No i dalej sucho. Padało parę dni, ale to za mało, żeby grzybki wyszły, może będą kurki. Ja tu nic nie widzę. Tak. Ani prawdziwków, ani kurek. Słabiutko coś. Tak. Zobaczymy, co będzie dalej. W kolejnym lasku bukowym. Batman! Wychodzę z pierwszego lasku bukowego. Idę do kolejnego. Jak wiecie, są trzy odcinki laski bukowego. Dwa laski bukowe po prawej stronie. Jeden lasek bukowy po lewej stronie. Tam ma ta piłeczka. Piesek biegnie za piłeczką. Tak, już mamy 5 minutek ponad, tak. Co tam, Batmanku, jest? No daj piłeczkę, daj. Pieska też wam dawałem. Sapał sobie. Tak. Wieje sobie wiaterek. Piesek zawzięcie biega za piłeczką, uwielbia piłeczkę. Sam ją znalazł, a był z pewnym osobnikiem młodym. Na spacerku był w pewnym dużym mieście, w którym czasami bywam. Ale głównie tu siedzę w mojej pustelni. Wiadomo. Tak.
Teraz będę wchodził do drugiego lasku bukowego w poszukiwaniu prawdziwków, czyli borowików szlachetnych. Wchodzę do lasku. Szukam grzybków. Tak. Może coś będzie. Padało przecież. Wiadomo. Szukam, szukam. Coś tu widzę. Widzę jakiegoś grzybka. Jakiś trójak, ale spotkałem trójaka. Dobry znak, że i dobre jakieś grzybki mogą być w lasku. Wiadomo. Szukam, szukam. Grzybków nie widać. Sucho jest. No może jeszcze będą kurki, zobaczymy. Na rowie. Tam też jagódki rosną. Zobaczymy. Chodź, Batmanku. Tak. Kontynuuję poszukiwanie grzybów w drugim lasku bukowym. Powoli zbliżam się do trzeciego lasku bukowego. Ale jeszcze jestem w drugim lasku bukowym. Szukam dalej. Tak. Grzybków nie ma. Batman! Przywołuję pieska. Chodź! Wychodzę z drugiego lasku bukowego. Tak. Batman! Rzucam pieskowi piłeczkę. Chodzę do trzeciego lasku bukowego. Chodź, Batman! Jestem w trzecim lasku bukowym. Szukam grzybków znowu. Też czasem rosną. Tak. Piesek trzyma w pysku piłeczkę. Chodź, Batmanku, chodź. Batman! Daj, daj. Chodź. Piesek niesie mi piłeczkę.
A już jest bardzo zmęczony pies. Wybiegał się, mógł się odpocząć. A ja poszukuję kurek, czyli pieprzników jadalnych. Tak. Idę sobie, idę przez trzeci lasek bukowy. Batman, chodź! Piesek już ledwo idzie, ale jeszcze idzie. Chodź, Batmanku. Szukam sobie, szukam. Tak. No już 9 minut, zaraz będzie 10. Będzie fajne słuchowisko długie. Tak. Jagody już wysychają. Tak. Ale jest sucho. Jestem na rowie kurkowym. Szukam kurek. Tak. Batman! Przetrząsałem liście, ale nic tu nie ma, niestety. Patrzę z drugiej strony. Szukam, ale niestety nic nie znajduję. Wychodzę z rowu kurkowego. Idę przez jagodowiska. No, sporo jagódek jest. Tak. Wiadomo. No już coraz mniej. Byłem tu jakiś czas, kilka dni wstecz i zbierałem jagody. O, to wtedy fajnie bardzo strasznie sobie zrobił galaretkę z tymi jagódkami i sobie zjedliśmy. Były dobre. Tak. Wracam laskiem trzecim bukowym. Idę drogą do lasku bukowego. Od rowu kurkowego. To są ptaszki.
To były ptaszki. No już mam 12 minut, tak bardzo dobrze. Tak. Na pewnym małym miasteczku okolicznym mojej pustelni. Na zakupach byłem z bardzo starszą osobniczką i bardzo starszym osobnikiem. Samochodzikiem. Kleszcza znalazłem na sobie. Wywaliłem go. No, kupiłem sobie paliwko do skuterka. Już jeździłem, 70 km wyciągnął na godzinę. Że bardzo ładnie, jutro też będę jeździł. No, dzisiaj mój osobnik, bardzo starszy, ma 70. urodziny. Tak, śpiewaliśmy mu 100 lat. Z pewną starszą osobniczką. Jeszcze kupsko wali, tak. Jedna bardzo starsza osobniczka Karpatkę zrobiła z kremem karpatkowym i ciastem francuskim. Jedliśmy, już całe zjadły. Bardzo dobre to było. No mamy 13 minut, także bardzo dobrze. Tak. Wracam trzecim laskiem bukowym, wchodząc do drogi przy drugim lasku bukowym. Tak. Aha. Rzucam piłeczkę pieskowi. Piesek biegnie za piłeczką. Tak. Piesek złapał piłeczkę. Zostawił. Zaraz mu ją kopnę. Kopię piłeczkę. Tak. Rzucam mu, biegnie. Tak. Kąpiecie się w morzu, kąpiecie się w jeziorku. Tak, wiadomo, na wakacjach. Macie cudowne dni teraz. No, macie długie wakacje, bo dopiero rozchody się zaczyna 4 września. Także jeszcze cały lipiec i sierpień. Wszystko przed wami. Tak. Ja tu w mojej pustelni jestem zagubiony. Robię spacerki z pieskiem. Opowiadam wam o różnych rzeczach ciekawych. Wiadomo. Tak. Dobijemy do 15 minutek i będzie końcóweczka już leci. Tak. I będzie odliczanko. Zaraz. Tak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, koniec, 6, papatki, koniec, pa. 3, 2, 1, koniec, pa.